Jak się okazuje, nie każdy wie, że na terenie obecnej Polski znajduje się najważniejsza, zaraz po Berlinie, wojenna kwatera samego austriackiego malarza z wąsem Adolfa Hitlera. Zapraszamy do Wilczego Szańca w Gierłoży koło Kętrzyna na Mazurach. Wilczy Szaniec to wysunięta na wschód druga najważniejsza kwatera Adolfa Hitlera w czasie II wojny światowej. Było to małe miasto stworzone dla Führera III Rzeszy i najważniejszych osób go odwiedzających lub przyjeżdżających na narady generałów. Bunkry były zabezpieczone przed nalotem, atakiem bombowym, o oblężeniu w zasadzie nie było mowy, ponieważ nawet dzisiaj na zdjęciach satelitarnych części bunkrów kompletnie nie widać, a co dopiero na zdjęciach samolotowych z lat 40. Jednak to właśnie tutaj doszło do najbliższego powodzeniu zamachu na życie psychopatycznego wodza, który nie dostał się do Akademii Sztuk Pięknych w Wiedniu. 20 lipca 1944 roku Hitler zwołał w swojej kwaterze pośród mazurskich lasów i jezior naradę na temat niekorzystnej sytuacji na froncie wschodnim. Na naradę stawił się również przebywający dotąd w niedalekich Mamerkach Klaus von Stauffenberg. Miał on podłożyć dwie bomby dosłownie pół metra od Hitlera i wyjść. Niestety zabił 4 osoby, ale nie samego Hitlera, któremu tylko uszkodził nowe spodnie. Ten temat może być w ogóle na osobny odcinek, ale chyba raczej nie prędko. Chyba że ktoś poprosi. Nie no, może jednak szybciej się uda. Dobra tam. Budowę rozpoczęto w 1940 roku, wykorzystując mocne uzbrojenie Prus Wschodnich oraz Wielkie Jeziora Mazurskie jako naturalną zaporę przed atakiem ze wschodu. Bunkry były pokryte trawą morską sprowadzaną z nadmorza Czarnego. Hitlera przebywającego tam chroniła jego przyboczna straż o wysokich kwalifikacjach. Sam jednak mieszkał w Wilczym Szańcu w skromnych warunkach. Do dzisiaj w przyzwoitym, choć nie pierwotnym stanie zachował się jego bunkier. Znacznie bogatszy był budynek przeznaczony dla jednego z jego generałów, a to wszystko dla propagandy. Szacuje się, że plan zakładał zatrudnienie tam nawet 50 tysięcy robotników, w tym jeńców wojennych. W chwili zamachu w obiekcie miało przebywać około 10 razy mniej ludzi. Jednak zimą 1945 Wilczy Szaniec musiał zostać zniszczony i o ile Niemcy swoje wojenne kompleksy budowali naprawdę świetnie, o tyle ich zniszczenie można porównać do przeciętnego sprawdzianu z matmy, kiedy każdemu wychodzi w danym zadaniu inna liczba koniecznych materiałów wybuchowych, ładują jeszcze inną liczbę, a i tak wszystko się ledwie zakołysze. Pojedyncze bunkry zachowały się nawet w jednym kawałku, natomiast przy jednym, jak nie to eksplozję było słychać w oddalonym o 100 km Królewcu.
Ciężko to wszystko mi dobrze opisać, po prostu oczywiście polecam tam podbić. Nie wiem, jak jest normalnie, ale ja polecam jednak nie zwiedzać w godzinach szczytu, szczególnie w weekend. Można zwiedzać z audioprzewodnikiem oraz tym tradycyjnym grupowym, ja osobiście jednak wolę tę drugą opcję, bo audioprzewodnik paru żartów o polityce nie wciśnie. Pozdrawiam pana przewodnika Pawła, który 11 sierpnia 2021 roku oprowadzał grupę z białym psem oraz gościem z kamerą w tej zarąbistej czapce. Kiedyś tam może niedługo zrobimy dłuższy film o Wilczym Szańcu, bo naprawdę jest o czym. Na razie dzięki, cześć.